Okej, widzę, już jest naprawdę blisko, już nam 2000 brakuje. Już chwila i będzie? Będzie? I było przez chwilę takie zielone. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Maxim, a to jest kolejny odcinek z YouTube Legends. I w tym odcinku mam w planach zdobyć sobie pierwszy przycisk YouTube'a, mianowicie przycisk za 100 tysięcy subskrypcji. To jest cel na dzisiejszy odcinek i ogólnie mam taki plan, aby w tym odcinku właśnie zdobyć ten przycisk, potem w kolejnym odcinku zdobyć wszystkie te kamery, które tutaj są, potem tutaj odblokować tego kasocha, co tutaj jest i też zdobyć wszystkie jajka i najlepsze pety zdobyć i zobaczymy, co jest właśnie tam za tym kaseochem. Też tam, jeżeli coś będzie do zrobienia, to zrobić tam wszystko i potem na przykład zrobić live'a, gdzie będziemy wbijać top 1 w tej grze. Bo wam pokażę jedną rzecz. Słuchajcie, nie to. O, tutaj właśnie jest leaderboard. Tutaj już ktoś ma 104 miliony tutaj tych subskrypcji. No więc ja mam właśnie w planach wbić też top 1 na live'ie. No i jeszcze aktualizacja do poprzedniego odcinka już wam pokażę, bo odkryłem, jak usuwać tutaj te bloki. Już wam to pokażę, patrzcie. Mamy tutaj te bloki. Na przykład sobie stawiamy gdzieś te bloki tutaj. No. I ja nie wiedziałem, jak to usunąć, ale odkryłem, że to po prostu wystarczy przytrzymać i to się normalnie kopia jak w Minecrafcie i tak można te bloki usuwać. Bardzo mogę tutaj rozwalić ścianę. No, teraz coś tutaj jest? Okej. Chyba nie miałem się tutaj dostać. Nieważne, no to sobie też kiedyś tutaj może ten pokój rozbudujemy, jak będziemy sobie tutaj też różne dekoracje tutaj dawać. Ale to nie w tym odcinku. W tym odcinku sobie musimy zdobyć 100 tysięcy subskrypcji i pierwszy przycisk YouTube'a. I dobra, więc teraz tak, bo teraz zdobywamy chyba 4 za takie jedno, tak? Tak, dobra, teraz zdobywamy właśnie 4 za jedno tutaj takie kliknięcie. I może sobie tutaj zróbmy tak, nie wiem, z 2000 może tego. Nie wiem, albo mam pomysł. Ja sobie tutaj spróbuję zdobyć tutaj, aż nie wiem, czy 10 tysięcy nie będzie za dużo. Zobaczymy mniej więcej, ile mi tutaj 1000 zajmuje. Bo sobie mam 500. Ej, to nie jest aż tak źle, dobra. Mogę sobie tutaj zdobyć do 10 tysięcy. No i się w sumie widzimy, jak te 10 tysięcy będę już miał. No i dobra, widzę, mam już te 10 tysięcy. Jeszcze sobie kupiłem tutaj ten komputerek. On był za 1 400 000.
On teraz za jedno kliknięcie będzie mi zużywał właśnie 12 tych takich dysków tutaj. Więc sobie idziemy teraz to przerobić i zobaczymy, ile będę miał kasy. No i dobra, przerobiłem wszystko i mamy tak, 18 milionów kasy i 50 tysięcy subskrypcji, więc już mamy połowę do naszego dzisiejszego celu. Więc pierwsze, co mogę zrobić, to kupić sobie oczywiście nowy aparat za 9 milionów prawie. Kolejny jest za 70. O kurde. No to dużo. I teraz myślę, że zrobiłbym sobie opening nowych jajek, ale mieć lepsze pety i więcej kasy zdobyć. Okej, wylosowaliśmy Dreama. Okej, mamy teraz jakiegoś Morgza. Kolejny nowy pecik. Mamy od z auta jakiegoś, no dobra. O, wylosowaliśmy Markipliera. Okej, dobra, i to są te cztery nowe pety. No i dobra, i skończyłem właśnie robić opening. I teraz pójdźmy sobie zupgrade'ować trochę te pety. Dobra, i ogólnie to jeżeli miałbym wam dać taką jedną radę odnośnie tej gierki, to nie kupujcie 50 tysięcy jajek na raz, tylko jak chcecie jakiegoś peta zupgrade'ować, to zbierzcie tyle petów, ile wam brakuje na dany upgrade i potem kasę uzbierajcie i upgrade'ujcie peta i dopiero potem kupujcie kolejne jajka i róbcie tak aż do w sumie ostatniego poziomu, jaki pet ma, czyli chyba do 10. No i dobra. A ja teraz sobie jeszcze raz tutaj spróbuję zdobyć kolejne te 10 tysięcy. No i zobaczymy, ile potem będę miał tych subskrypcji. Okej, widzę, już naprawdę blisko, już nam 2000 brakuje. Już chwila i będzie? Będzie? I było przez chwilę takie zielone. I dostaliśmy coś? Jest! Jest, widzę, mamy coś. Mamy coś tutaj. Mamy. Mamy przycisk od YouTube'a. Mamy pierwszy przycisk, widzowie. Srebrny. Mogę sobie teraz założyć? Mogę założyć przycisk. Patrzcie to. Mamy przycisk, widzowie. O to chodzi. No, więc cel naszego odcinka został wykonany. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale i widzimy się w kolejnych odcinkach.